Życie z tobą nie było łatwe. Ludzie widzą mnie, ale myślą o tobie.
People see me, but they think of you. Now with all this going on, this is gonna be worse than ever.
A teraz będzie jeszcze gorzej.
It don't have to be.
Niekoniecznie, ależ tak.
No, sure it does.
Why? You got a lot going on, kid.
Jesteś aktywny.
What, my last name?
Jak się nazywam?
That's the reason I got a decent job.
Dlatego mam pracę.
That's the reason why people deal with me in the first place.
Dlatego ludzie się ze mną liczą.
Now I start to get a little ahead.
Właśnie wyszedłem na prostą.
I start to get a little something for myself, and this happened.
Zacząłem pracować na własną opinię, ale wyskakujesz z tym.
Now I'm asking you as a favor not to go through with this, okay?
Mam prośbę, nie rób tego.
This is only gonna end up bad for you.
To się skończy źle dla ciebie i dla mnie.
It's gonna end up bad for me.
You think I'm hurting you?
Robię ci krzywdę?
Yeah, in a way you are.
W pewnym sensie.
It's the last thing I ever wanted to do.
To ostatnia rzecz.
I know that's not what you want to do, but that's just the way that it is.
Wiem, że tego nie chcesz, ale tak jest.
Don't you care what people think?
Nie obchodzi cię zdanie innych?
Doesn't it bother you that people are making you out to be a joke and that I'm gonna be included in that?
Nie przeszkadza ci, że będą kpić i z ciebie, i ze mnie?
Do you think that's right?
Myślisz, że to w porządku?
Do you?
You ain't gonna believe this.
Nie uwierzysz.
But you used to fit right here.
Ale unosiłem cię na dłoni.
I'd hold you up, say to your mother, this kid's gonna be the best kid in the world.
Mówiłem twojej mamie, to będzie najwspanialszy dzieciak na świecie.
This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew.
Będzie lepszy od innych.
And you grew up good and wonderful.
I wyrosłeś na wspaniałego człowieka.
It was great just watching every day.
Obserwowałem cię, każdy dzień był świętem.
It was like a privilege. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did.
Aż nadszedł czas, gdy dorosłeś i ruszyłeś w świat. Ale gdzieś po drodze zmieniłeś się.
But somewhere along the line, you changed.
Przestałeś być sobą.
You stopped being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good.
Pozwoliłeś, żeby ludzie wytykali cię palcami.
And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow.
Gdy zaczęło ci to dokuczać, zacząłeś szukać kozła ofiarnego.
Let me tell you something you already know.
Ale jedno już wiesz.
The world ain't all sunshine and rainbows.
Świat to nie tylko słońce i tęcza, to obrzydliwe miejsce.
It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it.
Choćbyś był bardzo twardy, świat rzuci cię na kolana i nie da ci wstać.
You, me, or nobody is gonna hit as hard as life.
Nikt ci tak nie dokopie jak samo życie.
But it ain't about how hard you hit.
Wali mocno.
It's about how hard you can get hit and keep moving forward.
Ale chodzi o to, ile zdołasz znieść i żyć dalej.
How much you can take and keep moving forward.
Ile ciosów zdołasz przetrwać.
That's how winning is done.
Na tym polega zwycięstwo.
Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth.
Jeśli wiesz, ile jesteś wart, to bierz co twoje, ale zbieraj też ciosy.
But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody.
I nie wytykaj palcami, mówiąc, że nie osiągasz sukcesu przez tego czy tamtego. Tak postępują tchórze, a ty nie jesteś jednym z nich.
Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. I'm always going to love you no matter what.
Będę cię kochał bez względu na wszystko.
No matter what happens.
Bezwarunkowo.
You're my son and you're my blood.
Jesteś moim synem, krwią z krwi, najważniejszą osobą w moim życiu.
You're the best thing in my life.
Ale póki nie zaczniesz w siebie wierzyć, nie będziesz żył.
But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. Don't forget to visit your mom.
Odwiedź grób matki.
Yeah, those are beautiful.
Piękne kwiaty.